Do zdarzenia doszło w miejscowości Kuków. Podczas manewru wyprzedzania furmanki doszło do kolizji. W wyniku tej kolizji dwie osoby są poszkodowane, mężczyźni poszkodowani w stanie lekkim, obrażenia głowy. Na miejscu w tej chwili prowadzone są czynności dochodzeniowe przez policję.
Jakby helikopter posłali.
W zdarzeniu udział brało trzy zastępy Straży Pożarnej, jeden zastęp JRG plus dwa zastępy OSP Stryszawa.